Cześć! Przeczytam Wam dzisiaj kolejną historię, którą otrzymaliśmy do redakcji. Jest to historia opowiadana przez jedną z naszych czytelniczek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i pamiętajcie, żeby skomentować w komentarzu, jak wrażenia, złote rady i słowa otuchy i tak dalej. To ona o moim tak zwanym długu. Okazuje się, że pamiętała już dwa miesiące. Z obrazą mówi pięćdziesięcioletnia Waleria Gromadka. Sto pięć czy ileś tam złotych. Nie tysięcy, tylko setek. Nie zawahała się przed proszeniem o zwrot. Młoda, a taka małostkowa i roszczeniowa. Po prostu w głowie mi się nie mieści. Trzydziestoletnia Zofia została synową Walerii zaledwie rok temu. Młodzi żyją w wynajmowanym mieszkaniu. W niedalekiej przyszłości chcą wziąć kredyt hipoteczny, póki co oszczędzając pieniądze na wkład własny. Bardzo ją uratuje te pieniądze, te sto pięć złotych, no powiedz mi, mieszkanie za to kupi czy co? Waleria nadal nie może się uspokoić. Około dwóch miesięcy temu jej syn wraz z żoną wybrali się samochodem do Ikei, by kupić parę taboretów, a Waleria pojechała z nimi, by po prostu pooglądać ekspozycję. Jednak ciężko jest opuścić ten sklep z pustymi rękoma. Przynajmniej tak się stało w wypadku Walerii. Zofia oprócz taboretów, które były pierwotnym celem podróży, zebrała także kilka drobiazgów w wózku, tarkę, ręczniki, zestaw patelni. Przy kasie zawahali się, rozproszyli, a kiedy się zorientowali, okazało się, że zaku- na- zakupy nabijano na jeden paragon. Daj spokój, zapłacę za wszystko kartą, a potem się rozliczymy, powiedziała Zofia. Kiedy wrócili ze sklepu, rozłożyli zakupy i wyliczyli z paragonu, że Waleria jest winna Zosi tysiąc sto pięć złotych. Teściowa zerknęła do portfela. Tyle, że końcówki nie będę miała niestety, westchnęła. Zosiu, to tysiąc złotych oddaję, a sto pięć będę winna. W porządku? Tak, oczywiście, w porządku, pani Walerio. Machnęła ręką synowa. Odda pani przy okazji. Mój przyjaciel i ja od kilku miesięcy zamawiamy suszone owoce w jednym sklepie internetowym. To bardzo udane zakupy, mówi Waleria. Suszone brzoskwinie, daktyle, gruszki. Zofia kiedyś była u mnie, spróbowała i posmakowały jej. Poprosiła więc o zamówienie dla nich tych owoców, tyle że na mój adres, aby nie płacić podwójnie za przesyłkę. Cóż, tym razem to zrobiłam. Kurier bezpiecznie przywiózł suszone owoce do Walerii, a następnego dnia Zofia przyjechała do teściowej po suszone brzoskwinie i gruszki. Ostrzegłam ją wcześniej, że jej zamówienie było warte dwieście pięćdziesiąt złotych.
Przyjechała, oddaję jej paczkę, a ona podaje mi kopertę z pieniędzmi, najwyraźniej już z odliczoną kwotą i mówi mi: nie ma dwustu pięćdziesięciu złotych, jest mniej, ponieważ odjęłam sto pięć złotych, które byłaś mi winna. Jeszcze za zakupy w Ikei. Pamięta pani? Szczerze mówiąc, prawie upadłam. Że też musi być taka małostkowa. Jest dorosłą, pracującą osobą, otrzymującą wynagrodzenie, a tu rzuca się o jakieś grosze. Zawiodłam się. Taką małostkowość można uznać nawet za paskudną. Waleria oczywiście nie powiedziała tego na głos, ale w sytuacji zrobiło się jej bardzo niezręcznie, a urazę do synowej ukryła głęboko. Już niczego dla niej więcej w życiu nie zrobię, gniewa się teściowa. Niech sama sobie zamawia rzeczy. Kurier przy okazji zażądał kilka razy więcej niż ta kwota, którą mi odliczyła. To jest zbyt obrzydliwe, nawet by o tym mówić. Dlaczego mam jej darować pieniądze? Denerwowała się Zofia. Niech się obraża. Żyje sama w dwupokojowym mieszkaniu. Nie płaci czynszu, nie martwi się hipoteką. Otrzymuje tylko pensję, nie tylko pensję, ale także i emeryturę. Nikim się nie zajmuje, nikomu nie pomaga, a ja i mój mąż oszczędzamy tak, ponieważ nie mamy jeszcze ani działki budowlanej, ani domu. Musimy opłacać czynsz, wszystko musimy kupować i najlepiej by było, żebym jeszcze miała czas na urodzenie dziecka. W ogóle rodzice wychowali mnie tak. Jeśli pożyczasz, oddawaj bez względu na kwotę, czy to milion, czy to grosz. Jak myślisz, kto jest w, bardziej w błędzie? Synowa jest małostkowym skąpcem, czy teściowa, która, której rozmyła się pożyczona należność? Kwota śmieszna, nią się nie wzbogacisz, ale przecież chodzi o zasady. A może na miejscu synowej nie warto było przypominać o obowiązku spłacenia długu? Takie rozliczenia między bliskimi są nieodpowiednie? Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu.